Siema, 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 Jacob z tej strony. Zaczynamy kolejny dzień marca, już piątego marca, niedziela. No i co? No i zaczynamy sobie ten dzień już na dzisiejszym nowym ustawieniu. Elegancko. Tutaj, no powiem szczerze, że naprawdę jestem zadowolony z tego ustawienia, bo no lepiej się siedzi, jak jest jakby światło na mnie, takie dzienne, od razu mi się będzie chciało siedzieć całe dnie przy kompie i działać. Po prostu taki był cel, żeby jak najwięcej przy komputerze siedzieć. Bo wcześniej ogólnie no niby praca zdalna, ale tutaj sobie siedziałem z godzinkę, półtorej, potem wychodziłem robić jedzenie, potem wracałem, potem szedłem czytać książkę, potem wracałem tutaj, potem znowu siedziałem, potem laptopa sobie brałem, więc takie miszmasz było, a muszę teraz jak najwięcej siedzieć, bo jest, czer- bo jest marzec, a muszę udosko- udoskonalić parę rzeczy, więc będzie to fajnie wyglądało. Dzisiaj no, wstałem, można powiedzieć, o tej co wczoraj. W weekendy nie liczę ogólnie tego wstawania. No i od jutra już trzeba pół godziny niż wczoraj, niż dzisiaj. No i tak dojść, kurczę, w tym marcu, żeby dosz-, żebym doszedł do ósmej chociaż, więc muszę iść, wchodzić wcześniej spać, bo tak to wczoraj sobie jeszcze serial odpaliłem wieczorem i przedwczoraj. Bo szczerze powiem, że ten tydzień mam taki, że ten jeden nawyk, co mówiłem, to siedemdziesiąt dni już mam dzisiaj, siedemdziesiąt jeden i czuję, że po prostu potrzebuję właśnie kilka dni, żeby jakby, można powiedzieć, tak troszkę ochłonąć tak wewnętrznie, tak unormować to, że rzeczywiście tego nawyku nie ma, a ten nowy jeszcze wdrażam i dzisiaj jest siódmy dzień. No i co, i lecę działać na moim nowym stanowisku, już nie mogę doczekać, bo nutkę wczoraj robiliśmy i dzisiaj będzie już zmontowana. Może ją gdzieś tutaj wrzucę. Jo. Kolejne wideo edytowane. Ale powiem szczerze, że tak dziwnie się czuję ogólnie. Jakby muszę sobie wprowadzić system nagród i wypisać sobie, jakie nagrody ogólnie m- mogę dostać, ale nie mam w ogóle tak jakby tak, <laughs> nie mogę się zebrać tak wewnętrznie, nie? Taki mam gorszy, gorszy okres ostatnio, żeby się zabrać za takie rzeczy nowe jakieś, to tak mam, kurczę, takie, tak dziwnie naprawdę. Czemu to jest spowodowane? Na pewno dlatego, że zacząłem osiągać pułap dzienny finansowy taki, że po prostu jest wyższy niż wcześniej. Prawie podwoiłem prawie to, co było, więc też to wymaga ode mnie dużego poświęcenia, dużo pracy, ale nie do końca aż tak dużo, jakbym chciał, bo da się to zwiększyć jeszcze. Natomiast kurczę, no tak troszkę mi bra- brakuje mi inspiracji, brakuje mi takich nagród właśnie, systemu nagród, bo tak pracuję, pracuję i, i jakby tą dopaminę wykasowałem i teraz właśnie sobie włączyłem muzykę, żeby w ogóle posłuchać, żeby coś porobić właśnie też, ponagrywać, właśnie chyba idę po prostu nagrywać, żeby się cieszyć z czegoś, żeby jednak doświadczyć tego życia, nie? Żeby, żeby jednak się cieszyć z tego, bo samą pracą nie można żyć, tak? Muszę też wyluzować banię na dłużej niż dwie godziny. <laughs> Bo ostatnio jest to w ogóle te praktycznie u mnie takie, że nie robię tego w ogóle.
Na pewno się jakoś też dużo jem i muszę chyba jeść, można powiedzieć, muszę jeść chyba po prostu częściej, ale mniej na raz, bo zjadłem dzisiaj, bo śniadanie mega mocne jem i brzuch mnie jakby, jakby to wszystko nie może przejść przez jelita. Chyba muszę znowu wrócić do Pro dwanaście, do tego probiotyku na jelita, żeby mi po prostu tam wszystko mieliły jeszcze, głównie teraz, kiedy dużo jem, bo teraz naprawdę dużo jem i jest to męczące dla mnie. Zobaczymy, jak będzie po jeszcze tygodniu, dwóch. Teraz będę taki mocny tydzień, dwa, można powiedzieć, takie, to są gorsze dni takie, kurde, i będę musiał jak najmocniej się postarać, żeby jak najbardziej wykorzystać te gorsze dni, bo podczas gorszych dni kreujemy jakby to minimum nasze i wtedy właśnie można powiedzieć, że kreujemy całą naszą postać, nie tylko w mocne dni. To, kim jesteśmy, pokazuje, pokazują różne fazy dni, tak? Ktoś może mieć lepszy dzień, ktoś może średni mieć, a kto, ktoś może gorszy. Jeżeli się dobrze czujesz, no i w każdych tych jakby fazach możesz inaczej funkcjonować, tak? Natomiast bardzo też dużo się mówi i sam dużo mówię o szlifowaniu tych mocnych umiejętności, ale mówię tutaj stricte o biznesie przykładowo. A jeżeli chodzi o nas samych, typu o nawyki, typu o właśnie głównie nawyki, <laughs> typu o głównie nawyki właśnie, to tutaj trzeba jednak te słabe strony też szlifować i w, na siłowni też głównie te słabe strony szlifować. I jeżeli chodzi o zdrowie, te słabe strony szlifować. Czyli jeżeli chodzi o nas jako ludzi, czyli aktywność fizyczna, odżywianie, ogólnie funkcjonowanie w ciągu dnia, tutaj trzeba te słabe strony znajdywać, moim zdaniem, i potem je naprawiać, czyli fix it. A jeżeli chodzi o, o biznes, no to tutaj jest inaczej zupełnie, jeżeli chodzi o bycie freelancerem, bo też słuchałem gdzieś ostatnio właśnie w jednym podcaście, że kurczę, że przedsiębiorcą może się nazywać osoba, której system działa bez niej. Czyli na przykład masz pracowników już i system ustawiony i możesz nie pracować ty przez, załóżmy, tydzień, a to będzie dalej hulało, będziesz zarabiał kasę. Więc to jest, można powiedzieć, takie nazewnictwo warte zmiany postrzegania przedsiębiorcy i freelancera, bo freelancerem jest osoba, która właśnie wykorzystuje aktualnie swoje umiejętności i zarabia dzięki temu pieniądze. No i można powiedzieć, że ja jestem freelancerem, nie jeszcze przedsiębiorcą. Dopiero przedsiębiorcą będę za, myślę, jakiś rok, tak żeby zatrudniać ludzi. Bo na razie, tak żeby zatrudniać i płacić im pensję. Bo żeby zlecać, to, to już to robię. Bo też, kurczę, już wchodzimy tutaj w projektach na duży poziom. Już jest, kurde, dużo osób w projekcie. W projektach pół tysiąca już jest, to już jest dużo.
Więc teraz to już wszystko na poważnie wygląda. Tak mega poważnie, dlatego też poważne osoby dołączają bardzo. Tego też to trzeba wszystko na inny poziom rzucić, a do tego potrzeba takiej wewnętrznej mocy, takiej mocy po prostu, takiego naładowania pompeczką, żeby jednak, żeby jednak pracować po coś, czyli ten system nagród i ustawić sobie dzień, żeby mieć napisane, co mam zrobić, to są moje plany. To jest moje zadanie na dzisiaj, muszę to zrobić, mówię tutaj to, muszę to kurde zrobić, musisz to, Jacob, zrobić, musisz, muszę to zrobić. A znowu to powiedziałem, ale muszę to mówić, muszę to mówić, bo jak mam gorsze momenty, to jak nie mówię, to nic nie robię. Więc wolę powiedzieć i potem do kamery i potem po prostu mieć to nagrane. pięć tysięcy w ogóle wyświetleń na kanale całym. czterdzieści siedem subów, zaraz pięćdziesiąt subów. <laughs> Hehe. Dobra, więc jestem już po komorze i kolejny tutaj posiłek kolejny, barszcz. To jest mega dobra mieszanka ogólnie, troszkę sobie papry, pieczarek dodałem, ale to był błąd chyba. I tutaj to podzieliłem się tutaj też, połowę dałem, bo było dużo. Duży bydlak.